Cześć, siemanko, z tej strony ja, Urbixon. I let's go, widzicie, ile mam skrzynek. Wbijemy osiem, przy okazji coraz bliżej dwudziestej, bo patrzcie na moje konto. I here jest potężne. Serio jest potężne. Let's go. Jak to się mówi? Jeśli mówicie, czemu nie było otworzenia Megaboxa, no to nie obejrzeliście poprzedniego odcinka, gdzie otwierałem Megaboxa. I nie powiem wam, czy coś dropło, czy nie, musicie sami zobaczyć. Kurde, felek, kartofelek. Chodź tu, bólu, maluru. Chodź tu. Zdzichu. Mój teammate by się przydał, nie? Tak by the way. Ja was poskładam, jak tu podejdziecie. Po pierwsze, więcej cubów. Po drugie, działko to takie, co leczy mnie. Kartofel! Dobra, czwarte miejsce. Kurde, słabo. Ale to jest chamskie. Na tym odejmuję cztery, a na trzecim zero. To jest chamstwo w państwie, nie? Jakby Brawl Stars nie, nie lubiło graczy, nie? Totalnie. Let's go. Let's go.
Bo jest fajną w ogóle postacią. Na serio, przez wielu niedocenianą. Fajniutka postać. Na serio, przyjemna bardzo. Trzeba umieć, umieć nią grać i można być naprawdę bardzo dobrze się nią gra. Wystarczy umieć. Jest tak poniszczony. O ty, ty. Ty jedna gnido, ty. Ty gnido jedna, ty. To mi teammate'a zabiła ta. Teammate. On mi tylko pomógł, bo ty zabił. Wiesz, bo ciebie. No i teraz nie wyjdzie to. Easy. Dobra, to był winek tak o. Dobrze jest. Hmm, sto jeden. Tyle, ile miałam przed chwilą, tylko spadłem. Ja chcę to dwadzieścia tokenów. W ogóle ja mam tylko tokeny do zdobycia, bo jak nie, to nie wiem, co będę robił. Bo miałam cel nabić jeszcze tą jedną skrzynkę, posiadać trzynaście skrzynek i to otworzyć. Ale będę chyba musiał posiadać dwanaście skrzynek z tego, co widać. My im oddaliśmy te, te, te gunwo. Jedne, wygunwo jedne. Wygunwa jedne, no. Ciśniemy go, ciśniemy go. Został ściśnięty na kwaśne jabłko.
Jak się czuje osoba ściśnięta? Bardzo dziwnie. Tak to można ocenić. A tu trzy sekund brakowało. Dobra, patrzymy. Nie, no nie mam, dobra. <sighs> Jeszcze jedna gra i będę to otwierał. Tylko może teraz zagram. A, grał to. Hmm. Grałem to przecież. Ja bym to grał. Hmm, to co tu pograć? No to pogram. Chodź. Po tej rundzie mam pomysł. Zaję dobrego pomysłu. I nikt mnie za ten pomysł nie ochrzani, bo on jest dobry, tylko trzeba go jeszcze wykonać. Przy okazji nabiję ósmą rangę na B. Tak, bo za jedno, no chyba już niektórzy domyślili, to powiem. Jak się ma y, ten rangę, nabijesz rangę, to za to dostajesz dziesięć tokenów. Ja mam osiemdziesiąt. No to nabiję ósmą rangę na B, bo mam obecnie y, szóstą i będę miał tego, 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 no. Dostaniemy to, czy nie? Ty gunwo jedno. Daj mnie tam pobyć chwilu, bo tu się nie da. Gnida jedna. Let's go. Pa, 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 para, pa, pa, para, para, pa, pa, para. Pa, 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 para, pa, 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 pa. Bo Rosa jest na to mega dobra, z tego co widzę. Halo, my chcemy punkciki. O, podwójne punkty. Sztosidło. Rosa is here. Dasz radę, musisz. Jak nie dasz, to tego nie wygramy. No, przegramy.
Nie ma szans. Minus pięć. To ja biorę B.
Bees many specimens to discover.
I to już spoko na B też. Na B jest bardzo dobra. Bo mi ma ten podwójny damage i to i pomaga tutaj, bo są tanki często. O! Identyczne. Czemu to, to jest jakaś zasada, muszą być identyczne teamy? Przed chwilą też były identyczne. Dobra, biegnę tam. Ej, no, no tam, tam się nie da podejść. My musimy się jakby chyba w tym czasie jakoś zrespić. No i dał im speeda mnie. Tam.
Let's see what's buzzing.
Halo, no przepraszam, no. My tu chociaż tryhardujmy i lećmy na środek bez pytania, no. Nieważne, że śmierć, żeby tam lecieć bez pytania, chociaż na środek, żeby tych punktów tyle nie mieli. No już mają dwanaście, cholerka. O, w końcu mamy punkty.
Let's see what's buzzing.
Uuu, o, jak dobrze. Czemu wieżyczki nie zajmują tego? To by było fajne. Więc, Podwójne punkty są, no to teraz przegraliśmy, sto procent.
Be more annoying?
To już jest przegrane.
To discover.
Mówiłem, bije. A, bo mapa zmieniona. Ty fakty. Ja pierniczę, to nie ta mapa. Ej, nie, i teraz się nie próbuję tłumaczyć na serio, to jest nie ta mapa, a wygląda bardzo podobnie. Let's go. Let's go.
What a fascinating biosphere.
Ale ona chyba wie, że ja tak szybko tej skrzynki nie rozwalę, bo ja biję teraz mniej więcej tyle, ile Poco. Teraz już więcej.
Halo, halo! Fajnie! Dobra, easy. To jest różnica jednego cuba, tyle dobrze. Uff, dobrze, że to Rosa jest w teamie, nie? Let's go. A mogło być dobrze. Serio, mogło być dobrze. Niech ona pójdzie po te cuby. Dobra, ja po nie pójdę. Sześć cubów to jest sztos. No bij, bij, bij tego bota. Dobra, dzięki wielkie. Typie. Dobra, i win. I będzie ranga? Będzie chyba, będzie. Nie, nie będzie. Dobra, nie, już jest czternaście minut filmu, mi się nie chce tego nabijać. Let's go. A! Z pierwszej skrzynki! Z pierwszej skrzynki! Dobrze, że to się nagrywa, nie? <laughs> Ja w to po prostu... Jaki sztos! siedemdziesiąt golda, El Primo, Piper. Ale z pierwszej skrzynki mi poleciał. Jaki sztos totalny. Ja nawet tego nie mogę komentować. Dobra, ile? dziewiętnaście golda, El Primo B. trzydzieści golda, El Primo Carl. osiemdziesiąt osiem golda B, Poco, Rosa, tikety i sześć gemów. trzydzieści trzy golda, osiem bit, Brock i Penny.
sześćdziesiąt trzy golda Poco, El Primo, Mortis, Ticket. sześćdziesiąt dwa golda Emz, Mortis, Darryl i pięć gemów, to spoko. Trzy rzeczy, osiemdziesiąt osiem golda, Barley, Tick i Colt. Ale zarąbiście, że to mi tak z pierwszej skrzynki tak o poleciało, nie? Ale takie aha, drugi Star Power, Jezus Maria. Ja z nim będę zawsze grał jak co, nie? Bo to mój ulubiony. Dobra, aż muszę tym zagrać. Muszę, bo nie wytrzymiem, jak z tym zagram. Nowy Star Powerek, tak o. Jezu, jak ja się cieszę. Nowy Star Power do Bulla. Z pierwszej jeszcze skrzynki nie. Taki sztos totalny. Ja się spodziewałam, że to z Big Boxa poleci albo z którejś tam małej skrzynki, ale że z pierwszej poleciało, nie? Ja takie aha. Ale sztos totalny. Tak, o, Star Power do Bulla i to tym, który bardziej lubię. No teraz mam obydwa. Ale nie bardzo szybko mi te Star Powery obydwa poleciały. Na serio, myślałam, że to będzie za, nie wiem, jeszcze dwa, trzy openingi, a to z drugiego openingu, jaki udało mi się jaki tamkolwiek skleić. Nie. I to mnie dziwi. Bo gdyby to było z późniejszych openingów jeszcze, by mnie to nie dziwiło, bo już trochę czasu minęło. Ale że z drugiego jaki zrobiłem, a Star Power do Bulla dropłem chyba kilka minut przed tym, jak nagrałem odcinek z pierwszego openingu. Kos- koszmar. Koszmar totalny. Oczywiście w ostatnich czasach. Pyk. Dobra, chodź tu. Dzięki. Pomogłeś mi. Ty o tym wiesz. Bo nie wygląda, jakbyś wiedział. Zginęłem, ale Star Power zadziałał i wiemy, że działa i jest git. Ale jest sztos. Totalny sztynks. A w sumie to jeszcze tak teraz patrzę, to dwieście pięćdziesiąt golda i Shelly leci na Star Powera. Serio. O, akurat mi telefon siada. Dobra, żegnamy się. W ogóle te dwa Star Power jakiś sztos. Ja pamiętam, jak ja miałem, jak jeszcze żadnego nie miałem. Teraz mam obydwa. Dobra, żegnam się z wami. Pa, pa!